Pojechałam w tym roku na Openera i myślałam, że zrobię z tego taki, wiecie, super influencerski film i tak dalej, ale ostatecznie okazało się, że totalnie nie miałam na to czasu. I minął już prawie tydzień od tego wydarzenia, więc uznałam, że nadal w klimacie openerowym zrobimy sobie takie imprezowe Get Ready With Me i pogadamy trochę o festiwalach. Ja miałam w ogóle zaplanowany super outfit na openera, ale nie przewidziałam jednej rzeczy, a mianowicie w Gdyni jest dużo zimniej niż w Łodzi i ja spakowałam się jak totalny debil i w efekcie tego moja stylówka openerowa wyglądała w ten sposób, że miałam na sobie jedyne długie spodnie, jakie były w mojej walizce i sweter, który kupiłam trzy godziny wcześniej na jakiejś promce, po prostu żeby był. Oczywiście końcowo żaden makijaż do tego nie pasował, więc zrobiłam taki jak zwykle i generalnie to był taki stylizacyjny niewypał, więc teraz robimy takie Get Ready With Me, jakie bym zrobiła, gdyby opener był w idealnej pogodzie, w takiej, jaką sobie wymarzyłam. Lecę z make-upem, ale tak jeszcze na sam początek chciałam powiedzieć, że jeżeli widziałyśmy się na openerze, robiłyśmy sobie foty i tak dalej, to totalnie love you i oficjalnie jesteśmy już besties. To była najlepsza rzecz na świecie, żeby was spotkać, zrobić sobie z wami zdjęcia, chwilę pogadać. Serio, każda z was z osobna zrobiła mój dzień i jeżeli chcecie te foty w ogóle gdzieś wstawiać, to koniecznie mnie oznaczajcie, żebym mogła dać wam lajka. Wyciągnęłam sobie paletkę z lusterkiem do pomocy i nie mam pojęcia dlaczego po tak długim czasie szykowania się do kamery dalej nie kupiłam sobie porządnego lustra. I w ogóle dajcie mi znać a propos openera, czy byliście i które koncerty was najbardziej interesowały, bo tego jestem mega ciekawa. Szczerze mówiąc, ja kupiłam mój bilet tylko i wyłącznie dlatego, że tego dnia, którego ja poszłam na openera, miała występować Doja Cat, no ale ona ten występ odwołała kilka tygodni przed openerem, no bo miała operację, więc jakby, wiecie, nie mogę być zła ani nic, ale byłam mega rozczarowana, ona była jedyną artystką, dla której w ogóle chciałam iść na openera. Uwaga, patrzcie na to, zrobiłam update mojego bronzera. E, ten tutaj ma pięć lat. <laughs> Chyba nie powinno się używać takich starych produktów, ale to jest nowa wersja, to jest ten sam kolor, w ogóle wyglądają trochę inaczej, szczerze mówiąc, ale tak. Po tym jak nakrzyczałyście na mnie, żebym wymieniła gąbeczkę, uznałam, że może to jest moment, żeby przestać używać przeterminowanych produktów. A wracając do openera, mi się bardzo podobała ta forma, która była w zeszłym roku, czyli pierwszy opener po pandemii i to był ten opener park, to znaczy, że nie trzeba było kupować biletu na cały dzień danego festiwalu, tylko można było pójść na jeden konkretny koncert i to jest moim zdaniem dużo lepsza opcja, przynajmniej dla mnie. Uważam, że opener jest spoko dla ludzi, którzy mają takie dość szerokie upodobania muzyczne i znajdą po prostu w ciągu jednego dnia dużo artystów, którzy gdzieś tam się wpasowują w ich gusta, ale ja jestem dość wybredna, jeżeli chodzi o muzę i też mało słucham, nie mam tego gustu jakiegoś takiego rozbudowanego, więc mi się bardziej opłaca chodzić na pojedyncze koncerty, no i też ta cena trzysta pięćdziesiąt złotych za jeden dzień jest po prostu fatalna i to jest taki wydatek, który ciężko jest mi sobie logicznie uzasadnić. Ja w ogóle jestem niezbyt festiwalowa, nie mam za dużo doświadczeń z chodzeniem na festiwale, ale mam kilka tipów, które sprawiają, że jak już idę, to jakoś lepiej mi się żyje. No i po pierwsze to jest towarzystwo. Towarzystwo to jest Wszystko. Możecie być na najlepszym festiwalu świata, jeżeli będziecie z beznadziejnymi ludźmi, to i tak się będziecie beznadziejnie bawić. Ja na moim pierwszym openerze ever byłam chyba jeszcze w gimnazjum i poszłam wtedy z dwiema moimi takimi koleżankami i to było masakryczne doświadczenie. W ogóle grupy trzyosobowe to jest coś ciężkiego, szczególnie jeżeli to są takie dość bliskie grupy, które można określić przyjaźniami. Przyjaźnie trzyosobowe to jest... Mm. Mam nadzieję, że tego nigdy nie doświadczyliście. Zazwyczaj tak jest w grupach trzyosobowych, że dwie osoby są troszeczkę bliżej ze sobą niż z tą trzecią osobą. I bycie tą trzecią osobą w przyjaźni trzyosobowej jest okropne. Ja totalnie na tamtym openerze byłam tą trzecią i w ogóle grupy trzyosobowe są kiepskie, bo nie za bardzo można się rozdzielić, no bo głupio, żeby ktoś został sam na festiwalu, gdzie jest tyle ludzi, łatwo jest się zgubić. Więc po pierwsze idźcie z ludźmi, którzy sprawiają, że się czujecie na maksa komfortowo, a po drugie albo idźcie tylko z jedną osobą, albo w grupie czterech lub więcej osób. Bo jeżeli już macie te cztery osoby, to nawet jeżeli jedni chcą na siku, a drudzy chcą na frytki, to wiecie, mogą dwie osoby pójść tu, dwie osoby tu i nikt nie jest sam, to jest spoko opcja. Lecimy z makijażem oka, bo to jest gwóźdź programu i ja wyczaiłam na TikToku taki sposób na robienie takiej rozdymionej kreski za pomocą czarnej kredki do oczu i dzisiaj tego spróbujemy, bo to był mój oryginalny plan na makijaż openerowy. Podobno nie ma co się martwić, wiecie, żadnym wychodzeniem za linię ani nic, bo to się i tak wszystko ładnie rozmyje, ale ja bardzo nie lubię robić rzeczy nierówno. Okej, już się nauczyłam, że robienie tego z zamkniętym okiem to jest bardzo zły pomysł. O! Matko! Nastemplowałam sobie taką, takie kółko. Real life content, wiecie, że nie kłamałam na temat mojego braku umiejętności. Fuck! Jest bardzo źle. O nie. Ja myślę, że spróbujemy to rozblendować i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo na razie nie jestem zbyt optymistyczna, ale przysięgam, że już raz to zrobiłam i to był taki, Boże, to jest moja ulubiona rzecz ever. W momencie, w którym jesteście po całym dniu, macie taką resztkę makijażu na twarzy i idziecie pod prysznic. I wiecie, że idziecie pod prysznic, więc możecie sobie zrobić cokolwiek chcecie na twarzy i ja się wtedy bawię w jakieś takie dziwne makijaże. No i to mi wtedy wyszło, a teraz mi nie wychodzi i jestem bardzo niezadowolona z tego. Dobra, ta moja piękna kreska trochę ciągnęła moje oko w dół, więc postanowiłam użyć troszeczkę e, najlepszego środka do demakijażu, czyli śliny, i ją zetrzeć. I teraz robię taką bardziej, no nie wiem, taką bardziej radosną kreskę, bardziej w górę. Okazuje się, że zrobienie tego samego na drugim oku jest jeszcze cięższe. To jest maksimum moich możliwości w tym momencie. Lecę teraz z takim bardzo ładnym, e, lekko powiedziałabym, że srebrno-fioletowym cieniem i dam go Na całą powiekę też yy, zależy mi na tym, żeby on był powyżej tego załamania powieki, żeby tam się świeciło, bo poniżej załamania powieki zaraz zobaczycie, co będzie. A jeżeli oglądaliście mój poprzedni odcinek, to już wiecie, bo jest tam rzecz, którą kupiłam specjalnie na Openera i ostatecznie jej nie wykorzystałam, więc super. Dobra, jeżeli nie pamiętacie, o którym cieniu mówiłam, to to jest ten cień z Hean, który nazywa się Universe i to jest magia. I patrzcie teraz. Mogę umierać. To jest mój gotowy makijaż i nie mam pojęcia, co o nim sądzić. Szczerze mówiąc, nawet gdyby był dobry, to ja bym tego nie zauważyła, bo ja jestem tak nieprzyzwyczajona w tym momencie do mojej twarzy w jakimkolwiek makijażu, oprócz takiego naprawdę mega minimalistycznego i naturalnego. Ja nie używałam cieni do oczu od, mam wrażenie, że pięćdziesięciu lat po prostu. Ja nie używam nic ponad tą taką moją normalną bazę, więc wszystko, co tutaj się dzieje, jest dla mnie tak dziwnym widokiem, że nawet gdyby było ładne, to ja nie wiem, że jest ładne. Jak jest brzydkie, to ja też nie wiem, że jest brzydkie. Dla mnie jest po prostu dziwne. Ale szczerze mówiąc, chciałabym się wkręcić trochę w malowanie. Zastanawiałam się nad takim konceptem filmu, że przez dwadzieścia cztery godziny uczę się makijażu i po prostu napierdzielam makijaże non-stop, różne kolory z różnych tutoriali na YouTubie. O, dzień dobry! Dzień dobry! Wracając, wiecie, różne tutoriale na YouTubie, różne triki z TikToka i tak dalej i po prostu ćwiczę to wszystko na mojej twarzy w bardzo takim skondensowanym tempie. Myślę, że to mógłby być ciekawy film i na pewno ciekawy dla mnie, bo ja, jak mówię, mam zero umiejętności makijażowych, a chciałabym naprawdę mieć takie chociaż zaplecze, że niekoniecznie, żeby się tak malować na co dzień, ale żeby mieć te umiejętności, że jak kiedyś będzie okazja, żeby się pomalować, to żeby umieć. Jeżeli chodzi o włosy, to ja doszłam do wniosku, że do mnie najbardziej pasuje prostota, dlatego ja też tak bardzo uwielbiam ten clean look. Mogłabym z nimi zrobić coś szalonego, ale czuję, że przy tym, co się już dzieje na mojej twarzy, to mogłoby być trochę za dużo, więc lecimy z outfitem. W tle bardzo ambitnie pracuje moja zmywarka, więc nie przejmujcie się tym, ale zaczniemy od butów, bo buty to jest coś, nad czym musimy popracować. I w ogóle ten kadr sprawia, że wyglądam, jakbym nie miała spodni. Przysięgam, mam spodnie. Mam takie czarne trampki, które kupiłam w Bershce, bo potrzebowałam jakichkolwiek czarnych butów i nie mogłam znaleźć nic w swoim, że tak powiem, guście. I one są całkiem niezłe. Jedyne, co mi nie pasuje, to po pierwsze te motyle tutaj, które są okropne, a po drugie one mają jeszcze te motyle tak z tyłu, taką złotą farbką. Więc postanowiłam, że postaram się coś z tym zrobić i z pomocą <laughs> przyjdzie mi aceton, czyli zmywacz do paznokci i spróbujemy rozpuścić te motyle, ponieważ ja nienawidzę motyli. Mam wrażenie, że to się udaje.
<gasps> Dobra, yes! Ale jestem mądra, ja nie mogę. Doszłam do wniosku, że takim małym patyczkiem to prędzej się zabije niż zmyję tego motyla. Jak się bardzo skupię i ominę cały ten chemiczny odór, to aceton pachnie trochę jak rzeżucha. Okej, okazało się, że wystarczy zmienić metodę szorowania na bardziej agresywną i motyla nie ma, więc jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o moją stylówę, to miałam zupełnie inny outfit zaplanowany w momencie, w którym myślałam, że idę na Doja Cat. A jak się okazało, że już jej nie ma, to takim moim drugim koncertem, na który czekałam, był Maneskin. I do Maneskina trochę zmieniłam moją, że tak powiem, koncepcję outfitu i postanowiłam, że ubiorę się bardziej na czarno. I to jest pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, czyli moja spódnica z Reserved. Ona ma bardzo ciekawy taki właśnie asymetryczny krój z tym wycięciem na nodze i powiedziałabym, że to jest taki basic, ale wiecie, ze smaczkiem. No i jeżeli chodzi o topy, to mam dwie opcje, takie dwa a la gorsety, jeden totalnie czarny, też taki powiedziałabym basic, a drugi taki bardziej szalony. To jest Zara, a to jest Stradivarius. Nie jestem pewna, czy to wygląda dobrze i ten top też ostatnio zaczął mnie trochę bardziej wisieć, więc a, spróbuję drugi. Ten top powiedziałabym, że jest taki bardziej sexy? Nie wiem, to nie jest za bardzo mój styl ciuchów, ale wydaje mi się, że to wygląda całkiem nieźle jak na koncert. No ale oczywiście to jest wersja na godzinę osiemnastą, a wersja na godzinę dwudziestą trzecią. Pomyślałam, że polecimy z koszulą i mam taką fajną koszulę a la vintage, którą pokazywałam wam w moim haulu z Zalando Lunch. I totalnie ją uwielbiam, uważam, że ten krój mi mega pasuje. Więc albo w ten sposób po prostu luzem, albo może jakieś takie wiązanie? No nie wiem, cokolwiek jakby się zrobiło po prostu chłodno. Jeżeli chodzi o torby, to słuchajcie, ja miałam taką małą, piękną torebkę, którą sobie pomyślałam, że wezmę, ale mm, mm, mm. Kupiłam tę torbę na wyprzedaży w Reserved i to jest najlepsza torba ever, bo ona ma wszystko to, czego moim zdaniem potrzebujecie na openerze. Czyli po pierwsze jest duża i w ogóle wszystko, czego potrzebujecie w torbie tote. Po pierwsze jest duża, zmieści się Wam tu wszystko, łącznie z kocykiem, żeby sobie usiąść na trawie. Po drugie, ona jest zapinana od góry na zamek, więc nikt Wam, wiecie, nie włoży ręki, nie capnie portfela czy czegoś. A po trzecie, ona ma w środku taką jedną mniejszą kieszonkę. Uważam, że to jest w ogóle bardzo ważne, dla mnie przynajmniej w tych torbach tote, bo ja potrzebuję takiej małej kieszeni na telefon i na klucze i na jakieś takie najważniejsze rzeczy, bo jeżeli nosicie torbę tote, to na pewno znacie mój ból, kiedy wracacie na przykład z zakupów, macie naładowane zakupy w torbie i próbujecie znaleźć wasze klucze, a klucze są gdzieś tam na dole pod bananami i nie możecie ich wyciągnąć. To jest masakra, dlatego taka mała kieszonka jest bardzo przydatna i ta torba ma to wszystko, a ja kupiłam ją chyba za cztery dychy. Bardzo polecam. Więc to byłby mój outfit, gdybym wybierała się na openera. Dajcie mi znać, co myślicie. Powiem Wam, że tak, opowiadam o tym openerze i to brzmi całkiem fajnie, ale prawda jest taka, że ja już chyba na openera więcej nie wrócę. Nie chcę być takim dziadem, ale ja chyba serio jestem na to za stara, bo widziałam młodych ludzi, którzy bawili się świetnie i większość z nich oczywiście była pod wpływem alkoholi spożytych na szybko przed bramką. Ale no kurczę, nie jest to, nie jest to mój vibe. Ale żeby nie być do końca takim dziadem, to zrobię Wam szybki poradnik festiwalowy. Po pierwsze, totalnie nie bierzcie nowych butów, ani białych butów. Te buty skończą i tak Ujebane totalnie. Koniecznie weźcie jakieś takie zaufane, wygodne buty, na pewno nie jakieś, które kupiliście specjalnie na festiwal i jeszcze w nich nie chodziliście, bo to będzie masakra dla waszych stóp. Ja na Openerze przeszłam chyba dwadzieścia pięć tysięcy kroków, więc to było sporo chodzenia i no nie jest to, nie jest to pora na nowe buty. Druga rzecz to warto pojechać wcześniej, bo w takich godzinach, w których standardowo się dojeżdża na festiwal, dojeżdżają też wszyscy inni ludzie, którzy myśleli, że zrobią to w dwadzieścia minut i będzie załatwione. I w rezultacie my tak zrobiłyśmy i stałyśmy przez godzinę w kolejce do samego autobusu, mimo że te opaski miałyśmy już wcześniej, a ten autobus potem jechał chyba pięćdziesiąt minut, taką trasę, którą się normalnie jedzie w piętnaście, bo były takie korki. Więc oszczędźcie sobie tego, pojedźcie trochę wcześniej albo też trochę później. Okulary przeciwsłoneczne to jest totalny must have, bo ten zachód słońca jednak wali po oczach i jeżeli jesteście osobą, która może być szybko przebodźcowana, to polecam też zatyczki do uszu. Nie tak, wiecie, żeby nosić je cały czas, ale że po prostu jeżeli czujecie taki nadmiar bodźców, to możecie sobie usiąść gdzieś na trawce z boku, włożyć sobie zatyczki, zatyczki? Zatyczki i posiedzieć chwilę w ciszy, wiecie, uspokoić się i, i uczestniczyć dalej w festiwalu bez takiego zbędnego anxiety. Bardzo polecam też wziąć więcej niż jedno okrycie wierzchnie, bo nie wszystkim chce się targać koc, a jeżeli macie na przykład bluzę i kurtkę, to wieczorem możecie sobie kurtkę nałożyć, a na bluzie usiąść. Tam teoretycznie są te stoliki i tak dalej, ale no żeby się dokopać do miejsca przy tym stoliku, to jest ciężko, więc większość ludzi widziałam, że rozkładała sobie właśnie ubrania na trawce i tam na przykład jadła swoje frytki. Ostatni must have moim zdaniem to są mokre chusteczki i wiecie, w tych tojtojach na przykład teoretycznie jest papier, są tam też takie dziwne zlewy, żeby sobie umyć ręce, no ale to nie zawsze działa, do tego zawsze są kolejki, a chusteczki też pomagają, jeżeli na przykład, nie wiem, uwalicie się keczupem, to możecie od razu sobie te ręce odkazić bez martwienia się, że będziecie się potem kleić, zanim się dopchacie do tych zlewów. To by było na tyle z mojego poradnika openerowego, ale przede wszystkim pamiętajcie, żeby nie martwić się tym, jeśli nie jedziecie, bo znam dużo osób, które co roku są na openerze, bo po prostu mają takie FOMO, że nie chcą, żeby coś ich ominęło, jakiś, nie wiem, super koncert albo właśnie ważne wydarzenie, o którym ludzie potem będą mówić. Oni chcą w tym uczestniczyć, niekoniecznie dlatego, że właśnie lubią tych artystów, czy te koncerty są jakieś super, tylko dlatego, żeby nie ominęła ich ta jedna rzecz, która może się wydarzyć, ale w sumie niekoniecznie musi i zazwyczaj się nie wydarza. Serio, nic Was nie omija, a jeżeli lubicie muzykę, to moim zdaniem dużo lepiej jest tę kasę, którą byście wydali na openera, podzielić sobie na kilka mniejszych koncertów i to będzie dużo lepsze doświadczenie. Więc dziękuję Ci, moja bestie, za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym, mam nadzieję, że już niedługo, a tymczasem zapraszam na Instagrama i TikToka i już kończę gadać, bo mam wrażenie, że ten film trwał po prostu milion godzin. Bye!